Mam dwa pytania. Pierwsze, no pan jest dyplomatą i pan bardzo dyplomatycznie powiedział właśnie o sytuacji o ludobójstwie w Gazie i tak, i że pan nie określa się tam jasno, czy powinniśmy działać, czy nie działać. Natomiast z tego, co pan mówi, to wybrzmiewa, że, niech mnie pan poprawi, jeżeli źle zrozumiałem, że w polskiej racji stanu leży trochę uważanie albo robienie wszystkiego, żeby nie narazić się Stanom Zjednoczonym, nawet kosztem nieuznawania ludobójstwa, czy nie podejmowania jakichś tam działań krytycznych, żeby nie daj Boże się nie narazić. E, bo to Stany, de- Stany Zjednoczone decydują o, nazwijmy to, długoterminowym bezpieczeństwie naszego rejonu i tego, co tutaj będzie się znajdować, czy nie będzie. To jest pytanie numer jeden. Pytanie numer dwa, bardziej prozaiczne i pewnie bardziej e, lajtowe. Czy, bo wspomniał pan o współpracy wywiadowczej, szpiegach. Czy jest tak, że w ambasadzie są ustalone sposoby komunikacji? Pytam w kontekście trochę dawnej afery, ale jestem w stanie sobie wyobrazić, że najwygodniej gada się na WhatsAppie, natomiast Amerykanie pokazali, że na Signalu, a i tak nie do końca jest bezpiecznie. Więc jak to wygląda w takiej codziennej komunikacji, czy to z pracownikami, czy to z odpowiednikami innych państw, czy nawet z, dajmy na to, z tymi kongresmenami czy, czy senatorami. To takie dwa pytanka.
Dobrze, na pierwsze odpowiem krótko. Nie będę pana wyprowadzał z błędu. Dokładnie to chciałem powiedzieć, że w, w naszym interesie. Niestety polityka jest grą brudną, a polityka zagraniczna tym bardziej. Więc jeżeli chcemy się, musimy kierować się pewnymi zasadami czegoś, co, co od lat nazywane, nazywane jest realpolitik, to musimy sobie właśnie zdawać sprawę z tego typu uwarunkowań. Sama zresztą nie chodzi wyłącznie o relacje z samym Białym Domem, ale właśnie z tym konkretnym prezydentem, który, jak Państwo doskonale wiedzą, jest, powtórzę raz jeszcze, nieprzewidywalny, bardzo trudny w obsłudze, zmieniający często zdanie. Tym bardziej musimy tutaj bardzo uważać, to jak poruszanie się po polu minowym. Jeden przykład tylko na koniec tego wątku. Przedwczoraj bodajże Donald Trump zapytany o między innymi relacje z Hiszpanią. Premier Hiszpanii był na tym szczycie w Sharm el-Sheikh, gdzie podpisano umowę pokojową czy umowę obwieszczającą zawieszenie broni na strefie Gazy. Pytany o relacje z Hiszpanią, zapowiedział, że skoro Hiszpania nie wydaje na zbrojenia tyle, ile powinna jako członek NATO, to on nałoży na Hiszpanię sankcje gospodarcze. I obawiam się, że może to zrobić, <laughs> że nie są puste, puste słowa. Więc już nie będę Państwu przypominał, na szczęście sprawa trochę ucichła, ale pamiętają Państwo zapewne jego zakusy na Grenlandię, czy, czy próby nacisku na, na premiera Kanady, jednego i drugiego, żeby Kanada przyłączyła się jako pierwszy, pięćdziesiąty pierwszy stan do, do Stanów Zjednoczonych Ameryki. Więc różne tego typu wizje z naszego punktu widzenia zupełnie kosmiczne gdzieś tam cały czas siedzą w głowie prezydenta Trumpa. Musimy się z tym pogodzić, musimy uznać, że no przynajmniej jeszcze przez kolejne, ile, dwa lata ponad będzie rządził w Stanach Zjednoczonych, a kto wie, czy, czy nie dłużej. To, to z tego punktu widzenia musimy rzeczywiście patrzeć na ten trójkąt Warszawa, Waszyngton, Jerozolima ze szczególną uwagą i bardzo uważać na słowa, decyzje, deklaracje, oświadczenia. Drugie pytanie dotyczyło y, obszaru związanego ze współpracą wywiadowczą. Y, proszę pamiętać, że y, ambasadorzy nie są bezpośrednio odpowiedzialni za kontakty w tej sferze ze swoimi partnerami, w tym wypadku amerykańskimi. Ja oczywiście poznawałem różnych ludzi, którzy, którzy pracowali i pracują w wywiadzie, ale w każdej ambasadzie jest osoba, która za tego typu kontakty, w tym wypadku z C I A, ze swoimi odpowiednikami z wywiadu amerykańskiego, odpowiada, jest jakby delegowana przez naszą agencję wywiadu. I tak, a, a to są osoby o szczególnych zadaniach, zwłaszcza właśnie w takich ambasadach jak Waszyngton, jak ambasada w Tel Awiwie, ambasada w Islamabadzie, w Pakistanie, którą też miałem kiedyś okazję odwiedzić, i parę jeszcze innych, takich właśnie kluczowych z punktu widzenia nie tylko naszych dwustronnych relacji, ale na przykład walki z terroryzmem i tak dalej. Jeśli chodzi o ambasadorów, ja na przykład spotykałem się z tą osobą, która zajmowała, która była naszym łącznikiem w, z C I A w miarę regularnie, raz na tydzień, czasami częściej raz na dwa tygodnie, i odbywaliśmy sobie takie godzinne sesje swobodnej rozmowy. Telefony zostawialiśmy poza gabinetem i rozmawialiśmy sobie o jego spotkaniach z jego, że tak powiem, odpowiednikami czy partnerami w, W C I A. Ja mu opowiadałem trochę o mojej działalności, już takiej bardziej politycznej. Wymienialiśmy się po prostu wiedzą i doświadczeniami. Dwukrotnie bodajże miałem okazję dostać tak zwaną pomarańczową kopertę, którą wysyłał, które C I A wysyłało do ambasadorów niektórych krajów natowskich, gdzie w tejże pomarańczowej kopercie były rzeczywiście informacje wrażliwe z punktu widzenia wywiadowczego, ale były to, jeśli dobrze pamiętam, dwa takie przypadki, kiedy rzeczywiście w, do, do rąk samego ambasadora dostarczono tego typu informacje. Poza tym jako ambasador dostawałem także, jak wielu moich kolegów na najróżniejszych placówkach, dostawałem cały pakiet depesz, które przychodziły z, albo z Ministerstwa Spraw Zagranicznych i z którymi musiałem się zapoznać, bo po części dotyczyły także naszej polityki wobec Stanów Zjednoczonych, ale także w tym pakiecie były, y, y, znajdowały się co jakiś czas y, depesze, informacje objęte jakąś tam klauzulą tajności, które wysyłała do ambasadorów agencja wywiadu, z którymi musiałem się zapoznać. Wygląda to tak, że przychodzi pani z tak zwanej kancelarii tajnej i siedzi przy panu, kiedy pan czyta te, te oklauzulowane wiadomości. Potem musi pan je oddać, podpisuje się pan w dwóch czy trzech miejscach, że z nimi się zapoznałem. I tak to wygląda. Natomiast proszę sobie nie wyobrażać, że ambasadorzy czy dyplomaci cały czas muszą się oglądać za ramię i cały czas muszą pamiętać o tym, żeby, żeby właśnie pewnych informacji nie sprzedawać na Signalu czy na WhatsAppie, ponieważ my tych informacji nie mamy. I naprawdę, nie, nie, no, na, naprawdę my obracaliśmy się zupełnie w innym wszechświecie. I oczywiście komunikacja, którą ja odbywałem z moimi najbliższymi współpracownikami, toczyła się zazwyczaj na Signalu albo na WhatsAppie, ale nawet nie ze względu na to, że, że, że Signal jest bezpiecznym kanałem komunikacji, bo oczywiście też do końca nie jest, chociaż jest spośród tych wszystkich komunikatorów pewnie najbezpieczniejszy. Nie dlatego, że, że nie chcieliśmy, żeby ktoś miał dostęp do tej, do tej korespondencji, bo w tej korespondencji naprawdę nie ma niczego, co nawet gdyby wypłynęło, to jakby wywołałoby skandal, czy, czy okazałoby się, że ktoś niepowołany uzyskałby dostęp do tajnych informacji. Nie, bo tych taj-, tajnych informacji tam nie było. Używaliśmy Signala i WhatsAppa tylko i wyłącznie z powodów no, pewnej wygody, szybkości. I tutaj ostatni Ostatnia anegdota, kiedy no, my przyjmowaliśmy bardzo dużo, chciałem powiedzieć wycieczek, delegacji z Polski. Na najróżniejszym poziomie ministerialnym, dyrektorów departamentów, a czasami też no, już bardzo poważne przedsięwzięcia typu łączona wizyta prezydenta i premiera w marcu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, co wymaga, jak się Państwo domyślają, ogromnego wysiłku logistycznego też. Więc za każdym razem, kiedy dochodziło do tego typu wizyty, a tutaj ta wizyta była szczególna, no to my tworzyliśmy grupę na WhatsAppie osób, pracowników ambasady, którzy byli w tę wizytę zaangażowani, szczególnie właśnie pod względem logistycznym. I zazwyczaj to było kilkanaście osób. I chciałem Państwu powiedzieć, że w ramach przygotowań, które trwają, to, to była wizyta trochę na, przygotowywana na chybcika, bo, bo decyzje były podejmowane w ostatniej chwili, ale te przygotowania trwały tak dwa, trzy tygodnie, kilkanaście osób na jednej grupie WhatsAppowej. I jakieś policzyłem, że średnio codziennie wymienialiśmy się około dwieście wiadomości się pojawiało na tej grupie. dwieście wiadomości. Łącznie z jakimiś drobiazgami typu numery rejestracyjne limuzyn, które będą w konwoju, nazwiska kierowców i tak dalej. No, tego typu szczegóły też trzeba było ustalić, mieć to na papierze, więc i podejmować pewne decyzje, tak? Więc ta komunikacja dotyczyła spraw błahych, na pewno nie tajnych. Ja osobiście no, chciałbym tutaj odgrywać rolę Bonda, no ale Bondem nie byłem, nie jestem i nie będę, bo po prostu nie ja zajmowałem się tego typu współpracą, tylko moi pracownicy.
Dzień dobry. Ja mam takie dwa pytania. O początku i o końcu kariery dyplomatycznej. Jak to się dzieje, że dziennikarz zostaje ambasadorem? To jest pierwsze pytanie. I drugie, jak to z tym milionem było? Dziękuję.
Dziennikarz zostaje ambasadorem po to, żeby zarobić milion. Łącząc te dwa wątki. Jak pan wie, ja, ja przez wiele lat, no dwadzieścia lat de facto jako dziennikarz i publicysta zajmowałem się sprawami zagranicznymi w najróżniejszych mediach. Tutaj mm, przypomniano mi początek kariery między innymi w Gazecie Wyborczej, w Newsweeku. Nie wstydzę się, była dobra szkoła dziennikarstwa. Potem nadszedł rok dwa tysiące piętnasty, kiedy trochę ze smutkiem skonstatowałem, że dziennikarstwo zmierza w złym kierunku. Znaczy stawało się coraz bardziej Polityczne w sensie plemiennym. I rzeczywiście trzeba było się zacząć określać jako człowiek PiSu albo człowiek Platformy. Taki był, taki był czas. To, to był początek tego, tego procesu, który dzisiaj, jak, jak się, jak wrócimy z dwa tysiące piętnastego roku do roku obecnego, to widzimy, do czego to doprowadziło. Tak? Znaczy widzimy, że te obozy, także w świecie dziennikarskim, bardzo mocno się okopały. Do tego stopnia, że ja pamiętam, bo ja od, od czasu, kiedy wróciłem z Waszyngtonu, jestem, jak Państwo wiedzą, zapraszany do różnych, do, do różnych mediów. Przyjmuję każde zaproszenie. Czy to będzie Onet, czy to będzie Telewizja Republika, czy to będzie nawet dzisiaj telewizja publiczna, czy to będzie inne prawicowe medium. Ja nie mam z tym żadnego problemu i nawet cieszę się, że nie jestem pod tym względem na czarnej liście u nikogo. Ale kiedy zostałem raz zaproszony do jednej z prawicowych telewizji na rozmowę właśnie o prezydencie Trumpie i pozwoliłem sobie, jako że jestem krytyczny otwarcie wobec wielu decyzji i, i posunięć prezydenta Trumpa, i pozwoliłem sobie na krytykę prezydenta, to to było pierwsze i ostatnie zaproszenie, które dostałem od nich. Do tego stopnia, że już nie chodzi o to, czy ktoś jest, czy ktoś skrytykuje Donalda Tuska, czy ktoś skrytykuje Jarosława Kaczyńskiego. Mam takie poczucie, że dzisiaj wyznacznikiem jest to, czy ktoś jest trumpistą, czy jest krytykiem prezydenta Trumpa. To jest najważniejsze dzisiaj kryterium polskiej, w polskiej polityce. Więc w dwa tysiące piętnastym roku, już coraz bardziej zniesmaczony tym, co się działo w polskim dziennikarstwie, uznałem, że no, skoro mamy już, że tak powiem, być już nie tyle dziennikarzami, co politykami, to już wolę zostać politykiem i działać w polityce z otwartą przyłbicą. Otrzymałem propozycję z kancelarii prezydenta, żeby, żeby zacząć pracę tam. Andrzej Duda został wtedy, był wtedy świeżo upieczonym prezydentem. Wydawało się, nie, nie tylko mnie zresztą, że to będzie taka nowa, trochę nowa twarz Prawa i Sprawiedliwości, taki konserwatyzm, ale nowoczesny. Po części tak było, przynajmniej na początku jego prezydentury oraz rządów Prawa i Sprawiedliwości ówczesnej, kiedy jeszcze Beata Szydło była premierem. Więc zacząłem pracę w kancelarii prezydenta, a potem zostałem rzecznikiem. Najtrudniejsza rola, jaką, jaką w życiu przyjąłem. I, ale nie żałuję oczywiście, bo to była też ważna lekcja życiowa. No i kiedy pożegnałem się z kancelarią prezydenta, dostałem z kolei ofertę od ówczesnego ministra spraw zagranicznych Witka Waszczykowskiego, I zostałem wiceministrem odpowiadającym między innymi za relacje ze Stanami Zjednoczonymi, ale też z Chinami i odpowiadałem także za dyplomację ekonomiczną i spędziłem w Ministerstwie Spraw Zagranicznych jako wiceminister rok. I to była też no, bardzo, bardzo intensywny kurs dyplomacji. I trochę tak jak mój znajomy, nie przyjaciel, ale znajomy Marek Migalski, który niegdyś był europarlamentarzystą z, z ramienia PiSu, kiedyś mówił, że jako socjolog, on był socjologiem, wciąż jest doktorem socjologii, stał się nagle politykiem i porównał to do sytuacji, w której ornitolog przekształca się w ptaka. I tak było też po części w moim przypadku, po dwudziestoletnim okresie opisywania polityki zagranicznej, no musiałem sam w nią wejść i poznać ją od środka i to są oczywiście zupełnie inne dwa światy. Więc no, byłem nieopierzanym dyplomatą, niedoświadczonym, być może zbyt szybko na pewnych stanowiskach lądowałem, ale starałem się zawsze o tym właśnie pamiętać, że, że moje, że oczekiwania i wymagania wobec mnie jako mnie, jako człowieka, który jednak miał doświadczenie dyplomatyczne dość wątłe, zanim został wiceministrem i potem ambasadorem w Izraelu i w Stanach Zjednoczonych, to tym bardziej musiałem zacisnąć zęby i pokazać, że, że się uczę, że, że, że w moim wypadku, mimo tego braku doświadczenia, no, muszę nadrobić i starałem się nadrobić. I starałem się działać, zresztą mało tego, kiedy jak już zostałem wiceministrem spraw zagranicznych i potem ambasadorem w Izraelu i w Stanach Zjednoczonych, bardzo dbałem o to, żeby, żeby utrzymywać wizerunek apolitycznego urzędnika. I co ciekawe, najlepszym dowodem na to jest to, że czasami na Twitterze różni ludzie nie do końca mnie przychylni wyciągają mi najróżniejsze tweety, które napisałem jeszcze jako publicysta, mniej czy bardziej durne, niektórych się wstydzę do dzisiaj, mój Boże. Ale jednak pisałem to jako publicysta. I nikt nigdy nie wyciągnął mi żadnego tweeta bulwersującego, budzącego kontrowersje od momentu mniej więcej czerwca dwa tysiące siedemnastego roku, kiedy zostałem wiceministrem spraw zagranicznych, a potem ambasadorem w Izraelu i w Stanach Zjednoczonych. Dlatego, że dbałem właśnie bardzo o to, żeby żaden z tych tweetów, żaden z moich komentarzy, żadne słowo nie zostało uznane jako wsparcie czy komentarz dotyczący polskiej wewnętrznej polityki. Że ja oto jestem tutaj, prawda, zwolennikiem polityki rządu pani premier Szydło, pana premiera Morawieckiego. Yy, bardzo zależało mi o tym, żeby, żeby utrzymać ten wizerunek apolitycznego urzędnika. Oczywiście Sama moja nominacja była nominacją polityczną, ale tym bardziej musiałem dbać o to, żeby od tej polityki się odsunąć. Kiedy doszło do zmiany rządu, tutaj zaczynam odpowiedź na pana drugie pytanie, spotkałem się jakieś dwa tygodnie po, po utworzeniu rządu Donalda Tuska, spotkałem się w Warszawie z panem ministrem Sikorskim. Yy, odbyliśmy rozmowę w cztery oczy w Ministerstwie Spraw Zagranicznych, yy, gdzie on, yy, o czym już mówiłem kilka razy w mediach, więc to nie jest tajemnica, gdzie on zaproponował mi, żebym podał się do dymisji jako ambasador w Waszyngtonie i że znajdzie, <laughs> cytuję dosłownie, znajdzie dla mnie jakąś placówkę w kraju hiszpańskojęzycznym, ponieważ jestem iberystą z wykształcenia, więc uznał, że skoro jestem iberystą, to pewnie byłbym zainteresowany jakąś inną placówką. Nie ukrywam, że odebrałem to jako coś w rodzaju politycznego szantażu i oczywiście odrzuciłem tę propozycję, mówiąc panu ministrowi Sikorskiemu: panie ministrze, ja zdaję sobie sprawę z tego, że doszło do zmiany rządu w Polsce, wy macie mandat społeczny i polityczny do tego, żeby przeprowadzać zmiany także w polskiej dyplomacji, także na stanowiskach ambasadorskich. Jeżeli pan chce mnie odwołać, jeżeli pan dojdzie do porozumienia w tej sprawie z panem prezydentem Dudą, którego podpis, jak pan wie, jest konieczny, żeby odwołać każdego ambasadora, ja w każdej chwili jestem gotów, że tak powiem, spakować walizki i z Waszyngtonu wyjechać. Tylko że, i to zaznaczyłem bardzo wyraźnie w tej rozmowie z ministrem Sikorskim, ja sam się odwołać nie mogę. Bo ja mogę się podać do dymisji, ale dopóki prezydent Duda nie, tej dymisji nie podpisze, to ja z tym fantem niczego więcej zrobić nie, nie, nie mogę. Skończyliśmy tę rozmowę. Pożegnaliśmy się w nastroju takim, powiedziałbym, nie do końca ciepłym i konstruktywnym, ale po jakimś czasie krótkim wysłałem maila z oficjalną rezygnacją moją do pana prezydenta. Panie prezydencie, z uwagi na to, że doszło do zmiany rządu, są nowe okoliczności polityczne, oddaję się do pana dyspozycji. Marek Magierowski. Moja dymisja mniej więcej od stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku była w kancelarii prezydenta złożona. Już nie będę przedłużać tej, tej, tej dyskusji. W każdym razie do różnych perturbacji w międzyczasie dochodziło. Ostatecznie Podczas wizyty tej łączonej, o której wspominałem, prezydenta Dudy i premiera Tuska, doszło do dosyć zabawnej sytuacji, ponieważ no, ja, ja uczestnik, byłem uczestnikiem delegacji i podczas jednej z konferencji prasowych premier Tusk, odpowiadając na pytanie, które jeden z dziennikarzy zadał o mnie, ambasadora R P w Waszyngtonie, pan premier Tusk odpowiedział: ja wiem, że pan ambasador Magierowski nie jest moim fanem, ale ja tutaj bardzo cenię jego, jego pracę w Waszyngtonie. Po czym następnego dnia dostałem odwołanie. I to jeszcze, co ciekawe, premier Tusk tego samego dnia odlatywał do, do Warszawy, natomiast pan prezydent Duda zostawał jeszcze przez dwa dni w Stanach Zjednoczonych i ja mu w, w tej delegacji oczywiście cały czas towarzyszyłem. I doszło do sytuacji dosyć no, tragikomicznej, ponieważ ja dostałem odwołanie w mailu w momencie, kiedy jechałem z prezydentem Dudą limuzyną. Więc nie ukrywam, że byłem tym faktem nieco zdziwiony. <laughs> Panu prezydentowi pokazałem. No właśnie zostałem odwołany ze stanowiska. Yy, odwołany w sensie, yy, oczywiście technicznie to było bardzo skomplikowane, ponieważ, no, jak mówię, prezydent Duda formalnie może tylko odwołać yy, ambasadora. No ale odwołano mnie ze stanowiska, wykorzystując jakieś tam, jakieś tam kruczki prawne. Yy, ja oczywiście przyjąłem to, mówiąc kolokwialnie, na klatkę. Yy, spakowałem się, yy, ustaliliśmy termin mojego, mojego powrotu z Waszyngtonu, no i doszło do sytuacji, w której ja yy, przyjechałem do Warszawy, natychmiast złożyłem wypowiedzenie, bo nie chciałem już pracować w Ministerstwie Spraw Zagranicznych, wypowiedzenie, które trwało trzy miesiące, jak tego typu, jak, jak, jak zwykle bywa. W międzyczasie musiałem, że tak powiem, dojść do pewnego porozumienia z M S Z-em i wysłałem propozycję rozwiązania umowy za porozumieniem stron. Jak to często bywa w przypadku tego, tego typu porozumień, zawarłem moje oczekiwania. I jednym z tych oczekiwań był nie milion złotych, tylko kwota mniejsza, już nie będę wnikał w szczegóły, ale oczywiście milion brzmi lepiej medialnie, więc pan minister Sikorski natychmiast ten fakt wykorzystał, że ta kwota była no, bliska miliona, no ale jednak, jednak niższa. Wynikało to wyłącznie z kalkulacji wynagrodzenia ambasadora w Stanach Zjednoczonych do końca kadencji, ponieważ ta kadencja została no, gwałtownie skrócona i powtórzę, z wykorzystaniem pewnych kruczków prawnych. Nie chodziło więc o żadne żądanie, ani rekompensatę, ani roszczenia. Chodziło o wypłatę pensji.
Która oczywiście do najniższych nie należy, bo chodzi o stanowisko ambasadorskie w Waszyngtonie, gdzie obowiązuje pewien, znów zakończę to, te kalkulacje i te szczegóły, obowiązuje pewien przelicznik, dlatego że Waszyngton, jak Państwo wiecie, jest miastem dokładnie czterokrotnie droższym niż Warszawa. Więc ten przelicznik pensji też tutaj odgrywa pewną rolę. Ale skoro pan już zadał to pytanie o milion, więc muszę szczegółowo na to pytanie y, odpowiedzieć. Y, Nie ukrywam, że nie spodziewałem się, że pan minister Sikorski wykorzysta tę okazję, żeby we mnie uderzyć. Dlatego, że korespondencja była wewnętrzna i nie mam najmniejszych wątpliwości, że ktoś w Ministerstwie Spraw Zagranicznych, być może na najwyższym szczeblu, podjął decyzję o tym, żeby tę korespondencję ujawnić. Nie ja ją ujawniłem, mało tego, jak się Państwo domyślacie, nie zależało mi na tym, żeby, żeby te, ten mail stał się mailem publicznym. Chciałem dojść do porozumienia z Ministerstwem Spraw Zagranicznych. Mało tego, minister Sikorski postanowił rozpętać wokół tego aferę, wiedząc doskonale, że ja w okresie wypowiedzenia trzymiesięcznym nie mogę się na ten temat wypowiadać. Więc straciłem szansę obrony dobrego imienia. I wszyscy w M S Z doskonale o tym wiedzieli, że ja, nie mogąc się jako pracownik M S Z-u wypowiadać w tej sprawie, zostanę utopiony. No, borykam się oczywiście z tym problemem i z tą traumą do dzisiaj. Staram się ją w, w, tłumaczyć przy tego typu różnych okazjach i już przyzwyczaiłem się do tego, do, do tego nieszczęsnego miliona, który za mną chodzi, ale tak to wygląda w rzeczywistości.